Ksiądz Mikołaj Łęczycki. Pobudki do unikania grzechu śmiertelnego. Czyta Andrzej Gmiterek. Trzecia droga do grzechu śmiertelnego. Czytanie złych książek. Trzeba się wystrzegać czytania książek, które opowiadają o rzeczach nieprzyzwoitych i wszetecznych. Czy to są poeci nawet starożytni, czy też powieściopisarze, czy też lekarze, którzy podają dokładny opis członków ciała. Piszą o czynnościach nieprzyzwoitych. Takie czytanie niezmierną przynosi młodzieńcom szkodę. Wolno takie rzeczy czytać chirurgom i lekarzom, ale nie dla zaspokojenia ciekawości, ale dla nauki. Dlatego Sobór Powszechny Lateraneński za Leona X nakazuje: nauczyciele takich książek do wykładu niechaj nie używają, ani też niech nie dają uczniom do czytania, bo takie książki podkopują dobre obyczaje i do bezbożności prowadzą. Tak samo nakazuje i Sobór Trydencki, aby takich książek w szkole z uczniami nie czytano, bo one psują obyczaje młodzieży. A pogański pisarz Plutarch powiada: chłopcy bardziej potrzebują opiekuna przy czytaniu, aniżeli w podróżowaniu. Święty Cyryl Aleksandryjski powiada: lepiej jest potknąć się nogami, aniżeli oczyma. Święty Izydor, którego Najświętsza Panna białym płaszczem okryła, nie pozwala chrześcijanom czytać poetów, bo oni swymi opowiadaniami zmyślonymi pobudzają złe pożądliwości. Święty Hyginus, papież, odmówił nadania paliusza Dezyderiuszowi, biskupowi Galii, dlatego, że sam czytał poetów pogańskich i innym wykładał. W Tessalii na prowincjonalnym synodzie postanowiono, aby książki pisane przez biskupa Heliodora w jego młodości, pobudzające do grzesznej miłości, spalono. A gdyby autor na to się nie zgodził, ma być z urzędu biskupiego złożony. Co też rzeczywiście się stało, gdy książek dla innych szkodliwych nie chciał oddać na spalenie. Święty Hieronim, podając wskazówki, jakich się trzeba trzymać, aby zachować niewinność, zakazuje czytać Horacego, chociaż tenże mniej ma nieprzyzwoitych wierszy aniżeli Owidiusz i Martialis, i powiada: jakże można pogodzić Horacego z psalmami?
Nawet filozof pogański Plato nie pozwala w Rzeczypospolitej czytać poetów, a zwłaszcza poezji Homera, bo chociaż jego poematy nie są tak nieprzyzwoite jak innych, to jednak przez to, że opowiadają o nieprzyzwoitych postępkach bogów, które nam ludziom nie przystoją, mogliby niektórzy, czytając o takowych, mieć pobudkę, żeby coś podobnego czynić. Albo jak pisał Maximus, tyzyjski filozof ze szkoły Platona, aby umysłów młodzieńczych nieprawości nie opanowały. Albowiem, jak powiada tenże sam Plato, zły poeta może popsuć nawet szlachetnych mężów. Z tej samej przyczyny mówił Cicero: albo trzeba usunąć z książki to, co jest nieprzyzwoite, albo całą książkę odrzucić. Pokarmem przez szatana podanym, powiada święty Hieronim, są wiersze poetów i światowa mądrość. Rzymianie, jak opowiada historia, wypędzili nie tylko z Rzymu, ale z całej Italii mówców i poetów, którzy wydawali nieprzyzwoite książki albo przedstawiali w teatrach nieskromne sztuki. Lacedemończycy, jak opowiada Plutarch, kazali wyrzucić ze swego państwa księgi Archilocha, które były nieprzyzwoite. Król Filip Macedoński poetów kazał wykreślić ze spisu sztuk pięknych, aby uchronić młodzież od zepsucia. Cesarz rzymski August w państwie swym zakazał, jak opowiada historyk Swetoniusz, czytać książki niemoralne, a między innymi wyraźnie potępił pisma Owidiusza, poety o miłości, a jego samego za niemoralność wysłał na wygnanie. Nie pomogły żadne wstawiennictwa ani też prośby, aby mu z wygnania powrócić dozwolił. Tak samo też w pierwszych czasach Rzymu król Numa Pompiliusz postanowił, aby książek niemoralnych nie wydawano i nie czytano. Ten sam Owidiusz na wygnaniu pisze: wiele rzeczy napisałem, ale skoro zauważyłem, że są szkodliwe, w ogień je wrzuciłem. Nieprzyzwoite pisma psują wielu i do nieczystości prowadzą. Skoro więc nie tylko święci mężowie, ale nawet poganie potępiają książki niemoralne, żaden chrześcijanin czytać ich nie powinien, a szczególnie taki, którego Bóg do życia doskonalszego, a zwłaszcza zakonnego powołuje.
Czwarta droga do grzechu śmiertelnego. Próżnowanie. Próżnowania trzeba unikać, bo ono jest przyczyną ciężkich grzechów. Święty Jan Chryzostom zastanawia się, jaka jest przyczyna nieczystości i powiada, że nie tylko spojrzenia, ale i bezczynność i próżnowanie wiodą do nieczystości. Jak bowiem ziemia, gdy się jej nie obsiewa i niczym nie obsadza, tylko chwasty rodzi, tak samo człowiek, gdy się nie zajmuje niczym potrzebnym i pożytecznym, poczyna złych rzeczy pragnąć i wnet nimi się zajmuje. Święty Bernard próżnowanie nazywa śmiercią duszy, grobem żyjącego człowieka, zbiornikiem wszelkiego złego. To znowu powiada, próżnowanie jest źródłem wszystkich pokus, złych myśli i przewrotności wszelakiej. Święty Franciszek z Asyżu tak samo mawiał. Próżnowanie jest źródłem złych myśli. Święty Ignacy Loyola nazywał je początkiem wszystkiego złego. Duch Święty powiada, wielu złego nauczyło próżnowanie. Tak też powiada Bóg, że grzechy Sodomy i Gomory, za które te miasta ogniem spalił, miały początek w próżnowaniu. Oto jego słowa. Ta była nieprawość Sodomy, siostry twojej, pycha, obfitość chleba i próżnowanie jej córek. To też i poeta pogański powiedział: usuń próżnowanie, a usuniesz zapędy pożądliwości. Geradas, Spartanin, zapytany przez cudzoziemca, jaka jest kara na cudzołożników u Spartan, bo w prawie Likurga nie ma nic o tym. Odpowiedział: u nas nie ma cudzołożników. A gdyby był jaki? Pyta cudzoziemiec. Wtedy mu odpowiada Geradus: przyprowadź mi takiego wołu, który by przez górę Tajgetos napił się wody z rzeki Eurotasu. Cudzoziemiec powiada: tak wielkiego wołu nie ma na świecie, żeby tak daleko mógł dosięgnąć. A na to Geradus: a skądże się weźmie w Sparcie cudzołożnik, gdy u nas nie ma próżnowania, uciech, strojów wytwornych? To znowu zapytany Teofrates, co to jest miłość? Odpowiedział: jest to uczucie duszy próżnującej. Drakon, prawodawca Aten, postanowił, że komu się dowiedzie, że próżnuje, ma być skazany na śmierć.
Piąta droga do grzechu śmiertelnego. Częste grzechy powszednie. Z dwóch przyczyn trzeba się wystrzegać grzechów powszednich dobrowolnych. Po pierwsze, bo te grzechy usposabiają do grzechu ciężkiego. Po drugie, dlatego, że choć nie pozbawiają, tak jak grzechy śmiertelne, człowieka przyjaźni z Bogiem, to jednak same w sobie są czymś bardzo złym, gorszym od śmierci, nawet gorsze od samego piekła, jak to niżej pokażę. Doświadczenie poucza i święci to głoszą, że grzechy powszednie często, a dobrowolnie popełniane, prowadzą do grzechów ciężkich. Nikt nie staje się od razu złym. Święty Grzegorz papież powiada: kto za drobne grzechy nie żałuje i takowych nie unika, nie od razu, ale powoli ze stanu sprawiedliwości wypadnie. Święty Jan Chryzostom znowu pisze: rozważmy, gdy się kto niepotrzebnie śmieje, a drugi go to upomni, to trzeci powiada: przecież to w śmiechu nie ma nic złego. Cóż to jest śmiech? Ile złego pochodzi ze śmiechu? Ze śmiechu rodzi się zbytnia gadatliwość, a gadatliwość przechodzi nieraz w nieczyste mowy, a z nieczystych mów już jest blisko do nieczystych uczynków. Dawid, zanim zgrzeszył z Batszebą, pierwej przez ciekawe spojrzenie popełnił grzech powszedni. Potem obudziło się w nim złe pragnienie. Wreszcie przyszedł do grzechu cudzołóstwa i mężobójstwa. Początkiem tych ciężkich grzechów była jego nieostrożna ciekawość. Wawrzyniec Justynian powiada: szatan układa łańcuch z szeregu grzechów, aby duszę gubić. Jeden grzech powszedni toruje drogę drugiemu powszedniemu. I tak powoli dochodzi człowiek do grzechu ciężkiego. I dzieje się, co powiada święty Augustyn, gdy ludzie lekkomyślnie mało zważają na grzechy powszednie, dlatego że je uważają za małe, gdy się pomnaża liczba tych drobnych grzechów, ilość ich przygniata i wpadają w ciężkie. I Pan Bóg na ukaranie ich za te drobne grzechy to na nich dopuszcza.
Święty Izydor powiada: za dopuszczeniem Bożym w ciężkie grzechy popadają ci, którzy sobie drobne lekceważą. Tak też na wielu miejscach poucza święty Tomasz z Akwinu, że grzechy powszednie usposabiają człowieka do grzechu ciężkiego. I powiada: jak chłopiec powoli wyrasta na męża, tak z grzechu powszedniego przechodzi się do śmiertelnego. Jak choroba prowadzi do śmierci, tak grzech powszedni do śmiertelnego. Orygenes pisze: ile razy dusza grzech popełni, tyle razy odnosi ranę. O, gdybyśmy mogli zobaczyć, jakie to rany odnosi dusza, raz po raz, przez grzechy często popełniane. Zadają duszy ranę złe mowy, grzeszne myśli, złe pragnienia. Gdybyśmy to mogli zobaczyć, obejrzeć te wszystkie rany, z pewnością walczylibyśmy przeciwko grzechowi aż do śmierci. Lecz chociażby nawet grzech powszedni nie prowadził do grzechów śmiertelnych, to wszystkimi siłami powinniśmy go unikać, bo jest on rzeczą szpetną i złem bardzo wielkim. Pokazuje się to stąd, że Bóg nawet przyjaciół swoich karał za grzechy powszednie, bardzo ciężko i dotkliwie. Mojżeszowi i Aaronowi nie pozwolił Bóg wejść do ziemi obiecanej. A przecież ten Mojżesz był tak miłym Bogu, że rozmawiał z nim tak, jak rozmawia człowiek z człowiekiem. A Boga oglądał nie tak jak prorocy pod jakąś figurą, ale jasno i wyraźnie. Taką miał łaskę Boga, że uśmierzył gniew jego przeciw ludowi prośbą w kilku zdaniach wyrażoną. Kiedy ten lud obraził ciężko Boga, kłaniając się złotemu cielcowi i temu cielcowi składał podziękowanie za wybawienie z niewoli egipskiej. A grzech jego, jak utrzymują wszyscy tłumacze Pisma Świętego, był tylko grzechem powszednim. Na Dawida, którego Duch Święty nazywa mężem według serca Bożego, zesłał Bóg karę za jego próżność, która była grzechem powszednim, tak ciężką, że przyszła zaraza na lud Dawidowi poddany, która w półtora dniach zabrała 70 000 mężczyzn.
A jakaż to ciężka kara spotkała Ezechiasza, króla, podobnie za próżność. Pokazywał swe skarby posłom króla babilońskiego. A oto Bóg posyła zaraz proroka Izajasza, który mu w imieniu Boga następującą karę podyktował. Słuchaj, królu, mowy pańskiej. Oto przyjdą oni i wezmą wszystko, co jest w domu twoim i czego naskarbili twoi ojcowie aż do tego dnia, do Babilonu. Nic nie zostanie, mówi Pan. I synów twoich, których zrodzisz, wezmą i będą rzezańcami na pałacu króla Babilonu. I tak się rzeczywiście stało. Był królem w Jerozolimie potomek Ezechiasza Sedecjasz. Król babiloński Nabuchodonozor zdobył miasto Jeruzalem. Zabrał wszystkie skarby domu królewskiego i wszystkie naczynia złote świątyni, które sprawił Salomon, połamał. I wszystkich mieszkańców Jerozolimy, i wszystkich książąt i dzielnych wojowników uprowadził do niewoli, zostawiwszy tylko ubogich. Królowi Sedecjaszowi wyłupił oczy, uprowadził go do Babilonu i matkę jego, i rzezańców, i sędziów w niewolę. A przecież ten król Ezechiasz cnotliwe życie prowadził, co się pokazuje z modlitwy, jaką zanosił do Boga. Proszę, Panie, wspomnij, proszę, jakom chodził przed Tobą w prawdzie i w sercu doskonałym i czyniłem, co jest dobrego przed oczyma Twymi. I prawdę mówił, bo powiada Pismo Święte na innym miejscu o nim. Ezechiasz czynił dobrze przed Panem, według wszystkiego, co czynił Dawid, ojciec jego przodek. W Panu Bogu Izraelowym pokładał nadzieję. I tak po nim nie było podobnego jemu ze wszystkich królów judzkich. I stał przy Panu i nie odstąpił od dróg jego. I czynił przykazania, które był przykazał Pan Mojżeszowi. I Pan był z nim i we wszystkim, do czego się obrócił, dobrze się sprawował. Prócz tego, jak był miłym Bogu i z tego się pokazuje, gdy był ciężką chorobą złożony, Bóg przez Izajasza mu powiedział, że w tej chorobie umrze. Wtedy zaczął się gorąco modlić, aby mu Bóg jeszcze zdrowie przywrócił. I wysłuchał go Bóg. I posłał drugi raz do niego Izajasza proroka, aby mu o tym powiedział. Przyszedł Izajasz do niego i tak mu powiedział. To mówi Pan, słyszałem modlitwę Twoją i widziałem łzy Twoje, a oto uzdrowiłem Cię. I trzeciego dnia pójdziesz do kościoła pańskiego i przydam do dni Twoich 15 lat.
I jeszcze cudowny znak dał Bóg Ezechiaszowi, że rzeczywiście wyzdrowieje. Cień na zegarze słonecznym w jego oczach cofnął się o 10 stopni. Innym razem znowu uprosił sobie Ezechiasz u Boga, że anioł Boży jednej nocy pobił w obozie Asyryjczyków ciągnących na zdobycie Jerozolimy 185 tysięcy żołnierzy. Jeżeli więc jeden grzech powszedni tak cnotliwego człowieka, jakim był król Ezechiasz, takie smutne skutki sprowadził na jego potomków i na całe królestwo, to jakież kary czekają nas, może za większe i liczniejsze nasze grzechy powszednie, które dobrowolnie popełniamy. O jakże pilnie powinniśmy tych grzechów unikać. Pomijam inne temu podobne przykłady, lecz jednego opuścić nie mogę. Opowiada o tym Kasjan. Opat Mojżesz był mężem cnotliwym. Jednak razu pewnego w jednej mowie zbyt surowo wystąpił przeciw opatowi Makaremu. Za to ukarał go Bóg, że dostał takiego obłędu, że swoje własne wydzieliny brał do swych ust. I tak dalej pisze tenże Kasjan. Często się zdarzało, że mężowie święci za drobne grzechy rozmaitymi byli nawiedzani cielesnymi chorobami, bo majestat Boży nie mógł patrzeć na najmniejsze ich uchybienia. Jedna zakonnica, która przez małą niepowściągliwość zerwała jagodę w ogrodzie i nie przeżegnawszy się takową spożyła, nagle zachorowała i na ziemię upadła. Dopiero opat Ekwicjusz ją uzdrowił. Tak opowiada święty Grzegorz Papież. O złości grzechu powszedniego dowiadujemy się od niektórych świętych, którzy cudownie od Boga o tym byli pouczeni. Naprzód wszyscy święci i wszyscy teologowie powszechnie nauczają, że nie wolno najmniejszego grzechu popełnić. Na przykład powiedzieć słowo niepotrzebne, skłamać w żarcie i tym podobne, chociażbyśmy mogli cały świat, wszystkich niewiernych heretyków nawrócić. Święty Doroteusz powiada: daleko lepiej ciało zgubić i wszystkie rzeczy doczesne utracić, aniżeli najmniejszą szkodę ponieść na duszy. Święty Justyn Męczennik pisze, że ówcześni chrześcijanie woleliby śmierć ponieść, aniżeli skłamać. To też niektórzy powiadają, że grzech powszedni jest gorszy od śmierci. Inni powiadają, że gorszy od samego piekła.
Święty Edmund, arcybiskup kantuareński, powiadał: wolałbym wskoczyć w ogień, aniżeli grzechem jakimkolwiek Boga mojego obrazić. Święty Anselm pisze: gdybym widział z jednej strony grzech, a z drugiej piekło i musiałbym między jednym a drugim wybierać, raczej rzuciłbym się w piekło, aniżeli się miał grzechu dopuścić. Wolałbym czystym i niewinnym dostać się do piekła, aniżeli grzechem zmazany dostać się do nieba. Takie są zdania o grzechu świętych mężów. Podobnie wyrażają się i rozmaite święte niewiasty. Czytamy w życiorysie świętej Katarzyny Genueńskiej rzecz następującą. Nie mogąc widzieć obrazy Bożej oczyma swymi, tak się modliła do Boga. Nie wzbraniam się w godzinę śmierci zobaczyć wszystkich szatanów oraz tych wszystkich mąk, jakie ponoszą, lecz one niczym są wobec obrazy Twojej, o Boże, chociażby najmniejszej, bo ona nie może być przecież małą, gdy znieważa Twój majestat nieskończony. Tymi słowy święta Katarzyna dobitnie określiła złość grzechu, nawet najmniejszego, bo przecież widok szatana, jak to już wyżej była o tym mowa, jest straszny nad wszelkie pojęcie ludzkie. To znowu powiada ta sama święta. Gdy mi Bóg pozwolił zrozumieć, jak bardzo trzeba bać się cienia najmniejszego grzechu, dziwię się, że mnie umarła i wtedym sobie powiedziała: już się nie dziwię, że piekło jest tak straszne, bo przecież stworzone jest z powodu grzechu, a jednak, gdy rozważam, co mi Bóg objawił, to myślę, że nie jest ono jeszcze tak straszne jak grzech. Owszem, zdaje mi się, że Bóg grzech większą grozą otoczył, aniżeli piekło. Tak mi się strasznym grzech przedstawia, nawet sam cień grzechu powszedniego. A cóż dopiero powiedzieć o grzechu ciężkim, albo jeszcze o wielkiej ich liczbie. Sądzę, że gdyby dusza te powszednie zobaczyła, to chociaż jest nieśmiertelną, musiałaby chyba umrzeć z wielkiego obrzydzenia. Albowiem tylko niedokładnie je poznałam i tylko przez chwilę na ich złość patrzyłam. Gdyby jednak ten widok dłużej trwał, to chociażbym miała ciało z kamienia, byłabym umarła. Wreszcie chociażbym nie wiedzieć jak chciała wyrazić to, com poznała, to wszystko jeszcze całej prawdy wyrazić nie może. Zresztą to niedokładne poznanie grzechu o mało mnie o śmierć nie przyprawiło. Krew w żyłach moich zastygła i takie czułam omdlenie, że już myślałam, że skończyć mi życie przyjdzie. Ale dobroć Boża zachowała mnie przy życiu, abym to innym opowiedziała.
A na innym miejscu znowu tak mówi. Dobrze to poznałam, że skoro by człowiek doskonale Boga miłujący poznał dokładnie, czym jest najmniejsza niedoskonałość, ciało jego w proch by się rozsypało, a nawet i dusza jego w niwecz by się obróciła, chociaż jest nieśmiertelna, gdyby Bóg jej nie zachował. Podobne zdanie o grzechu powszednim wypowiedziała święta Teresa. Tak ona powiada. Oby to dał Bóg, abyśmy się bali tego, czego się bać należy, i zrozumieli, że grzech jeden powszedni jest większym złem niż samo piekło. Święty Hieronim pisze: Nie wiem, czy możemy nazywać jaki grzech lekkim, kiedy jest on obrazą Boga. Roztropny jest człowiek, który nie patrzy na to, co jest nakazane, ale kto nakazuje. Nie pyta, jak wielki jest rozkaz, ale jak wielka godność rozkazującego. Słusznie tedy powiada święta Katarzyna Genueńska. Wobec Boga nie można mówić o żadnym grzechu, że jest mały, lecz bardzo wielkim go nazywać, bo on się sprzeciwia dobroci nieskończonej. Święty Ignacy Loyola był zdania, że grzech powszedni mieści w sobie złość nieskończoną. Tak bowiem odpowiedział jednemu z ojców, który się go pytał, jak się należy spowiadać z grzechów powszednich. Człowiek powinien z najmniejszych grzechów się spowiadać, chociażby nawet miał sumienie spokojne i zawstydzał się w obecności Bożej, rozważając, że ten, którego one znieważają, jest nieskończony. To też ciężkość ich jest nieskończona. Dlatego powiada święty Jan Chryzostom: gdybyśmy kochali Pana Jezusa tak, jak Go kochać należy, to byśmy się bardziej bali Jego obrazy, aniżeli samego piekła. Jeżeli więc jakikolwiek grzech powszedni jest tak wielką obrazą Boga, to cóż dopiero powiedzieć o licznych grzechach powszednich, które się dobrowolnie i rozmyślnie popełnia. Skoro więc grzechy powszednie, według zdania świętych, są gorsze od śmierci, a nawet od piekła, i jeżeli Bóg za te grzechy dotkliwie karze nawet swoich przyjaciół, to też kto chce uniknąć grzechu ciężkiego, musi się strzec i grzechów powszednich, a zwłaszcza zupełnie dobrowolnych. Koniec części piątej.